Dzień dobry Państwu. Bardzo się cieszymy, że możemy być dzisiaj tutaj w bibliotece przy ulicy Koszykowej. Reprezentujemy wydawnictwo Próby, pani Jolanta Lesińska i ja. Ja nazywam się Marek Zagańczyk i od roku 2019 wydajemy książki, o których chciałbym Państwu dzisiaj trochę opowiedzieć. To wydawnictwo powstało w bardzo specjalnym momencie po końcu Zeszytów Literackich. Oboje pracowaliśmy długie lata w kwartalniku Zeszyty Literackie i w wydawnictwie książkowym, które było przy tym tytule, wydawanym przez Fundację Zeszytów Literackich w momencie, kiedy zeszyty ze względów finansowych przestały się ukazywać. No, postanowiliśmy dalej robić to, co jak nam się zdaje umiemy, to znaczy wydawać książki podobne do tych, które wydawaliśmy w zeszytach. Chcieliśmy od samego początku, żeby te książki różniły się od tych obecnych już dzisiaj na rynku, nie tylko ich zawartością, ale także tym, jak one są wydawane. Przynieśliśmy dzisiaj tutaj do biblioteki właściwie większość naszych tytułów. To już jest teraz, jeżeli dobrze pamiętam, 17 tytułów i z dwoma wyjątkami to są książki wyłącznie w twardej oprawie i z płóciennym grzbietem. Z jednym wyjątkiem, czyli tym dziennikiem Józefa Czapskiego, to są książki o określonym formacie, który jak nam się zdaje jest formatem bardzo poręcznym, takim, które rzeczywiście dobrze daje się czytać. I to są książki, zależało nam na tym, żeby one naprawdę tak wyglądały. W ramach tego wydawnictwa mamy jakby trzy takie, jeżeli dobrze liczę, trzy serie, a w każdym razie tak o tych książkach myślimy. Z jednej strony kontynuacja czegoś, co się zaczęło w Zeszytach Literackich, czyli serii Podróże. Tym razem to jest seria Wędrowiec. To są książki, które są takimi pogłębionymi przewodnikami prowadzącymi nas po głównie Europie, a przede wszystkim jakby na południe Europy, i tu staraliśmy się nadal wybierać takie tytuły, które do tej pory nie były nigdy tłumaczone na język polski, a które wydawało nam się uzupełniają naszą wiedzę, pozwalają nam zobaczyć więcej w tych podróżach. I taką klasyczną książką są Godziny włoskie Henry'ego Jamesa.
To jest książka, którą mógłby z całą pewnością włączyć do redagowanej przez siebie serii Podróże Paweł Hertz. Jak może Państwo pamiętacie, była kiedyś w Państwowym Instytucie Wydawniczym taka słynna seria Podróże. On ją prowadził i te książki, które wydajemy w ramach tego myślenia o rzeczach uzupełniających w podróży, o nich myślimy tak, żeby one mogły, ewentualnie jakby były też kontynuacją tego, co on robił tam w Państwowym Instytucie Wydawniczym. To jest bardzo specjalna książka, jedna z takich klasycznych opowieści włoskich, która zaczyna się w Wenecji, a kończy na Sycylii. To jest książka, którą można ustawić obok podróży włoskiej Goethego, obok wędrówek po Włoszech Gregorowiusa, czy obok książki, która dla polskiego czytelnika jest może najwspanialsza i najlepiej znana, czyli Obrazów Włoch Pawła Muratowa. I od samego początku istnienia wydawnictwa Próby wiedzieliśmy, że chcemy właśnie wydać, doprowadzić do tego. To wydawnictwo zostało założone przez troje przyjaciół, przez Annę Arno, pisarkę, tłumaczkę, mieszkającą na co dzień w Krakowie, i Mikołaja Nowaka-Rogozińskiego, z którym pracowaliśmy także w Zeszytach Literackich. On był długoletnim sekretarzem Zeszytów Literackich, jest historykiem sztuki, opiekunem spuścizny Wojciecha Karpińskiego, jednym z najlepszych znawców malarstwa Józefa Czapskiego, opiekunem także wielkiej kolekcji jego obrazów, mieszkającym teraz w Paryżu. To jest właściwie takie wydawnictwo przyjaciół, założone przez bardzo dobrych przyjaciół. W związku z tym to, co robimy, ma właściwie spełniać ten jeden warunek, to znaczy chcemy, żeby wydawać takie książki, których do tej pory nie było, książki, które sami chcielibyśmy przeczytać i wydawać je, już powiedziałem o tym, że dość wyjątkowo od strony graficznej, od strony wydawniczej, ale także z dbałością o każdy, nawet najdrobniejszy szczegół w środku, jeśli chodzi o pracę edytorską czy redaktorską, także jeśli chodzi o współpracę z tłumaczami. Teraz ta książka, którą wskazałem, Godziny włoskie Henry'ego Jamesa, jest jedną z tych książek, które spotkały się z największym zainteresowaniem polskiego czytelnika. I to nie było dla nas zaskoczeniem, no bo to jest książka prowadząca na południe do Włoch. Właściwie jesteśmy trochę kojarzeni jako takie wydawnictwo, które oprowadza po Włoszech. Ale wielkim zaskoczeniem dla nas był sukces tego tomu szkiców zupełnie nieznanego w Polsce węgierskiego filozofa i eseisty Beli Hamvasa, Księga Gaju Laurowego i inne eseje. O Hamvasu Rozmawiałem swojego czasu z tłumaczką tej książki, Teresą Worowską. Państwo doskonale znacie Państwo Teresę, bo ona odpowiada między innymi za tłumaczenia powieści, ale przede wszystkim dziennika Sándora Máraiego. I uznaliśmy, że no trzeba zrobić wszystko, żeby tego zupełnie nieznanego w Polsce pisarza, eseisty, który miał bardzo skomplikowane życie, właśnie pozbawiono go możliwości druku, pisał do szuflady, pisał dla siebie, dla znajomych, którzy go odwiedzali, ale poruszał się w jakimś takim ogromnym przestrzeni wiedzy i eseistyki największej miary. Myśleliśmy, że jest to książka trudna i w związku z tym no, trzeba będzie sporego wysiłku, żeby zainteresować ją polskiego czytelnika. A okazało się, że zaskoczyła, że nagle stała się taką książką magiczną, książką przekazywaną z ręki do ręki, książką, o której się rozmawia. I ta Księga Gaju Laurowego i inne eseje to jest na pewno jeden z takich naszych flagowych okrętów. Innym jest ten stojący tutaj obok nas Dziennik wojenny Józefa Czapskiego. To jest też książka, o której wiedzieliśmy od samego początku, że powstajemy, zakładamy to wydawnictwo, żeby wydać ten dziennik. Potrzeba było ogromnej pracy edytorskiej, redaktorskiej Mikołaja Nowaka-Rogozińskiego, potem szeregu zbiegów okoliczności, żeby wszystko jakby zgromadzić, żeby ten dziennik został odczytany, skomentowany i odpowiednio wydany, ale to jest pierwsze wydanie polskie dziennika takiego, jakim pisał go Czapski, to znaczy to nie są dokonywane przez niego samego wybory, które ukazywały się choćby nakładem Zeszytów Literackich i wcześniej, nakładem Noir sur Blanc na przykład, ale właśnie ten dziennik takim, jakim on był, jako portret człowieka, który jest świadkiem wieku, ale także artystą walczącym o swoje miejsce w świecie, opisującego właściwie wszystkie stany, poczynając od jakichś uniesień miłosnych, przyjaźni, lektur, historii, wszystkiego. I to jest na pewno początek tej pracy wydawniczej nad dziennikiem Czapskiego. Ale są też w naszym katalogu książki nieco inne, powieści, bo jesteśmy także czytelnikami powieści, ale staramy się wybierać tych właśnie autorów, których do tej pory nie było.
I powieści, które mają, jak sobie to tak na własny użytek nazywamy, takie kulturowe zaplecze, to znaczy nie tylko chodzi nam o to, żeby pokazać jakąś interesującą historię, opowiedzieć jakąś interesującą historię, zwrócić uwagę na jakieś sprawy psychologiczne, ale żeby za tym było coś jeszcze, jakieś tło, kultura, historia, rozważania, które może na dłużej zostają w głowie. I zaczęliśmy od powieści Leonarda Sciasci, a potem przyszły dwie powieści już teraz Alfreda Hayesa. Pierwsza Zakochany i druga Dziewczyna na Via Flaminia, obie tłumaczone przez Annę Arno. To był amerykański scenarzysta, bardzo znany, współpracujący z reżyserami najpierw europejskimi, a potem amerykańskimi. Napisał dwie książki. Ta pierwsza, Zakochany, dzieje się w Nowym Jorku, a ta, którą wydaliśmy nie tak dawno, należy do tych, powiedzmy, trzech naszych nowości, czyli Dziewczyna na Via Flaminia. To jest opowieść o miesiącach, ostatnich miesiącach wojny w Rzymie. Tam już w tym mieście są Amerykanie, przez jakiś czas byli traktowani jako wyzwoliciele, teraz stają się właściwie okupantami. Historia dziewczyny, kobiety, która nie ma co jeść, która jest jej zimno, tego Rzymu, który zupełnie nie przypomina miasta, do którego dzisiaj podróżujemy. To zresztą zostało kiedyś sfilmowane, akcja tej opowieści została przeniesiona do Francji, powstał film, akcja była właśnie w Paryżu, to nie był chyba najszczęśliwszy zabieg. Pamiętamy ten film głównie z tego, że to była pierwsza anglojęzyczna rola Brigitte Bardot. I to jest rzeczywiście rodzaj takiej opowieści, która dzieje się w dialogach między, trochę tak jak można sobie wyobrazić, jakby mogło dziać się na scenie. Poza tym książki z jakby nieco innego też porządku. Między posiłkami Apetyt na Paryż Lieblinga, opowieść o kuchni francuskiej, w której nie ma ani jednego przepisu, ale o pewnej przyjemności jedzenia, może nawet ponad miarę, o tym, jak ta przyjemność jedzenia spotyka się z innymi przyjemnościami, jak spotykała się w tych dawnych czasach, kiedy można było dobrze zjeść nie tylko w wykwintnych i bardzo drogich restauracjach, ale głównie jadło się w tych domowych, świetnych restauracyjkach, gdzie gotowano wspaniale. Liebling był współpracownikiem New Yorkera przez lata, ale mieszkał w Paryżu i traktował Paryż i Francję jako swoją właściwie drugą ojczyznę i postanowił, wiedząc już, że to już końcówka jest tego czasu, opowiedzieć o tym, co na jego oczach odchodzi. Właśnie o tej sztuce i o tej wielkiej przyjemności jedzenia.
Więc postanowiliśmy trochę na przekór temu, co się dzisiaj mówi o jedzeniu, <clears throat> wydać tę książkę. Poza tym dwie opowieści Magdalen Nabb, już jak Państwo widzicie, zupełnie inaczej wydane, bo to są książki, które mają pewien silnik, motor sensacyjny. To są kryminały, ale wydaliśmy je nie dlatego, że właśnie ktoś tutaj ginie, jest zamordowany, bo tak naprawdę jest to sprawa w tych opowieściach drugorzędna, ale że to jest to są książki, w których widać Florencję, bo to wszystko się dzieje w jednym mieście albo na okołach miasta, napisane przez Angielkę, która wyjechała, nauczyła się włoskiego i postanowiła pisać właściwie takie realistyczne historie, ale z tym silnikiem, z tym motorem właśnie sensacyjnym. Po tej drugiej książce, pierwsza to była właśnie Śmierć Anglika, druga Śmierć Holendra, napisał do niej Georges Simenon i powiedział: wie pani, napisała pani arcydzieło, ta Śmierć Holendra jest naprawdę czymś wyjątkowym, to jest bardzo blisko tego, jak ja myślę, jak ja piszę i właściwie robimy coś bardzo, bardzo podobnego. I jeszcze może na zakończenie książka, która jest takim biletem wizytowym naszego wydawnictwa, Hugo von Hofmannsthal, Księga Przyjaciół i szkice wybrane z kilku powodów. Po pierwsze, to jest wznowienie, to się rzadko zdarza w naszym wydawnictwie, żebyśmy wznawiali jakieś książki. Zrobiliśmy to w tym wypadku po raz drugi, po raz pierwszy przy Co mówią kamienie Wenecji Ewy Bieńkowskiej. To jest taką wspaniałą opowieścią właśnie o Wenecji widzianej dzisiaj. Ale w przypadku Hugo von Hofmannsthala chodziło o coś innego. Chodziło o obecność Pawła Hertza. To jest jedna z książek, którą on przetłumaczył. Taki wzór tego, jak należy tłumaczyć i pokazywać pisarza nieznanego, wprowadzać do polskiej literatury. Chodziło nam także o tę Księgę Przyjaciół. Na naszej stronie, na stronie wydawnictwa Próby, czyli wydawnictwoproby.pl, założyliśmy coś, co nazwaliśmy za tym tomem właśnie Księgą Przyjaciół. To jest rodzaj miejsca, takie czasopismo literackie, gdzie drukują nasi przyjaciele z zeszytów literackich i ci, którzy doszli do nas teraz. To są że teksty nie do końca związane z tym, co my wydajemy. Właściwie nie piszemy tam o własnych książkach. To jest takie miejsce wspólne, gdzie możemy wymieniać się tekstami z osobami, które mają coś naszym zdaniem interesującego do powiedzenia. Bardzo byśmy Państwa namawiali do tego, żeby do tej Księgi Przyjaciół zerknąć. No a sam tom Hofmannsthala jest po prostu też takim portretem wolnej Europy, swobodnej myśli, z kilkoma wspaniałymi Wizerunkami Oscara Wilda, zapisami z podróży do Włoch i do Grecji, kogoś, kto miał niezwykle mocną pozycję w świecie literatury niemieckojęzycznej. Myślę o Hugo von Hofmannsthalu, potem był librecistą Ryszarda Straussa, bardzo ważna postać, wspaniale przez Hertza w tym tomie pokazana. Co będzie jeszcze? Za lada moment naszą absolutną nowością jest książka Paolo Maurensiga Anagallis. Historia miłosna dzieje się w Wenecji. To jest powrót do tej Wenecji opisywanej przez Henry'ego Jamesa i to jest powrót do Henry'ego Jamesa, który jest bohaterem tej opowieści. To jest znowu to, o czym mówiłem, o tej kulturze, która jest w tle tych opowieści, tych historii fikcyjnych, na czym nam bardzo zależy. I za moment jeszcze w tym roku pojawi się książka Hansa von Trotta zatytułowana Ramię Polaka, historia niemieckiego archeologa żydowskiego pochodzenia w Rzymie, który to on znalazł brakujące ramię grupy Laokona i potem to ramię było nazywane ramiem Polaka. Ludwik Polak, mimo że miał taką możliwość i o tym opowiada ta powieść, nie ucieka w 1943 roku do Watykanu, mimo że jest o to proszony, zostaje i zostaje razem z tysiącami Żydów włoskich wywieziony do Auschwitz. Ktoś, kto właśnie podarował Wielkim Muzeum Włoskim kilka odnalezionych przez siebie rzeczy. I to jest taka historia o miłości do sztuki, o walce o własne poglądy, własne przekonania, nawet w obliczu największych dziejowych katastrof, o swobodnym człowieku, który do samego końca chciał żyć na własnych prawach. Także trochę to jest właśnie też nawiązanie do tego, co było. I ponieważ już więcej nie mamy czasu, to to jest tyle, ile chcieliśmy na początku Państwu opowiedzieć. Jeżeli wystarczy nam sił, a przede wszystkim pieniędzy i zdobędziemy też czytelników dla tych książek, to obiecujemy, że nadal będziemy starali się utrzymywać ten sam poziom i sprawiać, żeby książki, które wydajemy, nie były dla nikogo zaskoczeniem, żeby były ciekawe, żeby wprowadzały w jakiś inny świat, ale żeby dobrze się czuły w towarzystwie tych książek, które już w naszym wydawnictwie się ukazały. No i na koniec ta nasza propozycja, oferta na stronie naszego sklepu, na której wejście na tą stronę jest przez Stronę wydawnictwa główną, czyli wydawnictwoproby.pl. Już te wszystkie książki są z 15% rabatem, a dla Państwa, dla księgarzy, bo szczególnie dla bibliotekarzy, przepraszam, dla bibliotekarzy, bo to jest też coś, na czym nam bardzo zależy, żeby te książki po prostu były na półkach, tak jak pisał Miłosz, bo one wtedy długo istnieją. Dla Państwa mamy jeszcze dodatkowy rabat 20% z kodem rabatowym Koszykowa, a jeżeli to zamówienie będzie większe, będzie przekraczało 250 zł, to ten rabat będzie dodatkowo 25% i oczywiście wysyłka tych książek jest po naszej stronie, czyli jest gratisowa. Bardzo Państwu dziękuję.